Dzień dobry. Ania Dąbrowska, zapraszam na wiadomości z Gminy Dobra. Gmina Dobra ogłosiła konsultacje społeczne dotyczące koncepcji budowy dróg wraz z chodnikami i oświetleniem położonych na osiedlu za Stokrotką w Bezrzeczu. Uwagi do dokumentacji projektowej można zgłaszać do końca sierpnia.
Firma Prodrom na zlecenie Gminy Dobra przygotowała koncepcję budowy dróg w ciągu ulic Miętowej, Tymiankowej, Anyszkowej, Cynamonowej, Maciejki, Bluszczowej, Korzennej, Bukszpanowej, Berberysowej i Kminkowej w Bezrzeczu. W sierpniu ogłoszono konsultacje społeczne, aby przedstawić mieszkańcom opracowaną koncepcję. Dokumentację można pobrać ze strony Urzędu Gminy Dobra.
Trwają konsultacje społeczne w, dla zadania inwestycyjnego budowa dróg na osiedlu Za Stokrotką w Bezrzeczu. Mamy nadzieję, że uzyskamy jak najwięcej zgłoszeń od mieszkańców odnośnie zaproponowanej koncepcji budowy dróg na tym osiedlu. Na uwagi mieszkańców czekamy do końca obecnego miesiąca. Jednocześnie informuję, że cała koncepcja dostępna jest na naszej stronie internetowej oraz na Biuletynie Informacji Publicznej.
Modernizacja ulicy Elżbiety w Mierzynie jest już na ukończeniu. Lada chwila Gmina Dobra przystąpi do odbioru końcowego inwestycji. Nowa droga jest już przejezdna dla kierowców.
Inwestycja obejmowała kompleksową modernizację ulicy Elżbiety wraz z przebudową skrzyżowań z ulicami Welecką i Topolową. Przebudowano wszystkie zjazdy, wybudowano sieć wodociągową i kanalizację deszczową, przebudowano sieci gazową, techniczną i elektroenergetyczną, w tym linię oświetleniową. Wprowadzono też nową organizację ruchu. Koszt inwestycji to ponad dwa i pół miliona złotych. Gmina Dobra otrzymała na przebudowę ulicy jeden milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych dofinansowania z Funduszu Dróg Samorządowych.
Zakończyły się prace przy budowie boiska sportowego typu Orlik w Bezrzeczu. Gmina Dobra przystąpiła do odbioru inwestycji od wykonawcy.
W tym roku gmina Dobra zainwestowała w dalszy rozwój centrum Bezrzecza. Docelowo na terenie między ulicami Górną, Miodową i Cynamonową mają powstać strefy sportowa, piknikowa, dziecięca, rozrywki, ogrodowo-parkowa i strefa dla zwierząt. W lipcu oddano do użytku rowerowy plac zabaw Pump Track, a teraz zakończyły się prace przy budowie boiska sportowego typu Orlik. Gmina Dobra przystąpiła do odbioru inwestycji od wykonawcy. Boisko ma wymiary dwadzieścia sześć na czterdzieści osiem metrów, wybiegi boczne i końcowe. Nawierzchnię wykonano ze sztucznej trawy. Wzdłuż linii bocznych boiska ustawiono piłkochwyty, w których znajdują się furtki dostępu na teren boiska, po dwie z każdej strony. Teren został też oświetlony za pomocą nowych lamp. To nie koniec inwestycji w centralnej części Bezrzecza. Przy ulicy Cynamonowej powstaje nowy wybieg dla psów.
Wójt Gminy Dobra ogłosiła konsultacje dotyczące programu współpracy z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego. Uwagi do projektu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok można zgłaszać do szóstego września.
Program określa zakres, formę i sferę współpracy z organizacjami pozarządowymi oraz innymi podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego. Jego głównym celem jest wspomaganie rozwoju społeczności gminy, tworzenie więzi lokalnych oraz wspieranie działań społecznych na rzecz gminy. Z projektem programu można się zapoznać na stronie Urzędu Gminy Dobra. Wszelkie uwagi należy składać do szóstego września na specjalnym formularzu za pośrednictwem e-maila dotacje małpa dobra szczecińska kropka p l lub osobiście w sekretariacie Urzędu Gminy Dobra przy ulicy Szczecińskiej szesnaście A w Dobrej.
Gmina Dobra od lat wspiera organizatorów rajdu Baja Poland. Malownicze tereny naszej gminy i regionu co roku są areną rywalizacji najlepszych kierowców rajdowych na świecie. W piątek, dwudziestego siódmego sierpnia, rozpocznie się trzynasta edycja tej imprezy.
Chciałam Państwa wszystkich poinformować, że od piątku do niedzieli włącznie będzie się odbywał, będzie się odbywała kolejna edycja rajdu Wysoka Grzęda Baja Poland. Ten rajd będzie również odbywał się na terenie gminy Dobra. Naj, najbardziej atrakcyjny odcinek i najwięcej będzie można zobaczyć w niedzielę, dlatego też zapraszam wszystkich fanów, osoby, które są zainteresowane jazdą szybkich samochodów do gminy Dobra w niedzielę, aby podziwiać właśnie wszystkich kierowców, którzy będą uczestniczyli w rajdzie.
W tym roku najlepsi kierowcy na świecie dwukrotnie zawitają do gminy Dobra. W piątek w pobliżu Wołczkowa zaplanowano odcinek testowy, a w niedzielę odcinki specjalne Lubieszyn Dobra i Dobra Szczecin.
Serdecznie witam wszystkich, którzy przybyli na nasze spotkanie odnośnie bezpieczeństwa i organizacji rajdu Wysoka Grzęda Baja Poland. Dobrze, nauczyłam się <laughs> właśnie. Proszę Państwa, jak co roku spotykamy się po to, żeby wszyscy wiedzieli, za co każdy odpowiada, a przede wszystkim chodzi nam o to, żeby ten rajd był bezpieczny, otrzymał wysoką punktację i można było ubiegać się w kolejnych latach o kolejną edycję.
Na trasach zobaczymy światową czołówkę w rajdach samochodowych. O punkty w międzynarodowej stawce powalczy łącznie trzydzieści załóg.
W swoim imieniu, w imieniu organizatorów chciałbym zaprosić wszystkich fanów motosportu, wszystkich kibiców motosportu na rajd terenowy Wysoka Grzęda Baja Poland. Jest to kolejna edycja Pucharu Świata w rajdach terenowych. Zapowiadają się niesamowite emocje. Zapraszamy wszystkich serdecznie na rozpoczęcie rajdu. Start do pierwszego odcinka odbędzie się na ulicy Szafera na poligonie o godzinie szesnastej. Bardzo serdecznie wszystkich kibiców zapraszamy.
Fani motosportu z pewnością będą czekać na załogi z numerami startowymi dwieście trzy i dwieście cztery, które przyznano załogom Krzysztof Hołowczyc i Łukasz Kurzeja oraz Michał i Julita Małuszyńscy. Gmina Dobra jest już przygotowana do obsługi tej międzynarodowej imprezy.
Proszę Państwa, e, ostatnio gościł w gminie Dobra Krzysztof Hołowczyc, dlatego też ten samochód piękny jest podpisany przez Krzysztofa jego autografem. Na dowód są zdjęcia, że rzeczywiście jest to podpis autentyczny. Zachęcamy Państwa do licytacji tego prezentu, ponieważ zbieramy pieniążki dla chorej Ingi z Przęsocina. Drugi taki sam zestaw zostanie przekazany jednej z gmin, gdzie budowane jest hospicjum dla dzieci.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.